Jan Brzechwa cójka. Wybierała się sójka za morze, ale wybrać się nie może. Trudno jest się rozstać z krajem, a ja właśnie się rozstaję. Poleciała więc na kresy pozałatwiać interesy. Odwiedziła najpierw Szczecin, bo tam miała dwoje dzieci. W kielcach była dwa tygodnie, żeby wyspać się wygodnie. Jedną noc spędziła w gdyni u znajomej gospodyni padła także do Półtuska, żeby w Narwi się popluskać, a z Półtuska do Torunia, gdzie mieszkała jej ciociunia. Po ciotunii jeszcze sójka odwiedziła w gnieźnie wujka. Potem matkę, ojca, syna i kuzyna z Krotoszyna pożegnała się z rodziną, a tymczasem rok upłynął. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Myśli sobie, nie zaszkodzi. Po zakupy wpaść do łodzi. Kupowała w łodzi jaja, targowała się do maja, poleciała do pabianic, dała dziesięć groszy za nic. A że już nie miała więcej, więc siedziała pięć miesięcy. Teraz rzekła, czas za morze. Ale wybrać się nie może. Posiedziała w Częstochowie. Wiem, że Jowie i Wmiechowie, odwiedziła mysłowice, cieszyn, trzyniec, wadowice, potem jeszcze z lotu ptaka obejrzało miasto kraka, Wawel, kopiec, sukiennice, piękne place i ulice. Jeszcze wpadnę do rogowa, wtedy będę już gotowa. Przesiedziała tam do września, bo ją prosił o to chrześniak. Odwiedziła w Gdańsku stryja, a tu trzeci rok już mija. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy. Paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy. Poleciała lecz pod grójcem, znów się żal zrobiło sujce. Nic nie stracę, gdy w Warszawie dłużej dzień czy dwa zabawię. Zabawiła tydzień cały, miesiąc, kwartał, trzy kwartały. Gdy już rok przebyła w mieście, pomyślała sobie wreszcie: Kto chce zwiedzać owce kraje? Niechaj zwiedza. Ja zostaję.